Przestrzeń publiczna jest takim miejscem, taką strefą, gdzie spotykają się bardzo różne interesy i bardzo różne potrzeby. Zwykłego mieszkańca, mamy z dzieckiem, urzędnika, ucznia. No, to jest przestrzeń bardzo taka demokratyczna, do której każdy powinien mieć prawo bezpłatnie i w której każdy powinien móc znaleźć miejsce dla siebie. Projektując czy budując tą przestrzeń publiczną, powinniśmy wziąć pod uwagę głosy tych wszystkich użytkowników, jak również głosy tych osób, które potem tą przestrzenią zarządzają. Działania w przestrzeni publicznej nie są działaniami akcyjnymi albo nie powinny być. To są działania, które są rozpisane na wiele miesięcy lub wiele lat.
Tego designu ciągle brakuje, ale brakuje przede wszystkim w rozumieniu jako kreowanie pewnych procesów, czyli designu rozumianego jako zarządzania przestrzenią. Natomiast ciągle brakuje pewnej koordynacji tych działań, dzięki temu pojawiają się pewne procesy, pojawiają się pewne interwencje w mieście, które czasem się wzajemnie wykluczają, wzajemnie się nie wspierają. Wystarczyłoby tak naprawdę dobrego przemyślenia i podejścia projektowego, żeby, żeby wspólnie te działania nawzajem się implikowały i, i, i tak naprawdę kreowały dwa podstawowe cele, czyli poprawy jakości życia w mieście oraz poprawiały wizerunek miasta.
Myślę, że ważne jest tak zwane podejście partycypacyjne, czyli to, żeby przy projektowaniu miejsca mogli się wypowiedzieć ludzie, którzy będą z niego korzystać. Mieszkańcy okoliczni czy, czy mieszkańcy miasta, którzy będą przychodzić na rynek czy na plac. Ważne jest, żeby tworzyć takie funkcje, które faktycznie wzbogacą miejsce, które będą unikalne.
Jest niezwykle istotne, żeby bardzo precyzyjnie określać cele i bardzo dobrze zdefiniować potrzeby w przestrzeni publicznej. Takim kluczowym Elementem jest uwzględnienie głosu użytkownika i dostosowanie tych naszych działań do, do jego potrzeb. To może być system informacji w budynku, tak jak system informacji, który zrobiono teraz w nowej bibliotece Siniba, gdzie jest bardzo określony i charakter architektoniczny tej przestrzeni, i potrzeby, i użytkownik, i, i czas jakby przebywania, ale również takie działania bardziej otwarte, jak przestrzeń dworca, czy przestrzeń lotniska, czy ogólnodostępna przestrzeń miasta, która nie ma określonych grup użytkowych.
Przykładem dobrej praktyki jest program Design w terenie, który realizujemy razem z A S P. W projekcie tym, który był realizowany w Mstowie w zeszłym roku, a w tym roku w gminie Radlin, cały nacisk położony jest na współpracę z mieszkańcami, na rozmowy z mieszkańcami, na pytanie ich, czego właściwie potrzebują w swojej przestrzeni. Potem dopiero mając taki materiał wyjściowy, studenci przystępują do projektowania i mogą swoje pomysły oprzeć w rzeczywistych potrzebach mieszkańców. W Mstowie opracowano między innymi projekty dla rynku czy dla kluczowych miejsc turystycznych i były to rzeczywiście projekty, które wzbogacały daną przestrzeń, które oparte były o potrzeby przyszłych użytkowników.
Dzisiaj samodzielnie, jako architekci, nie jesteśmy w stanie już zarządzać i kreować przestrzeni. Są to problemy zbyt skomplikowane i dotyczą, dotykają często y, procesów społecznych, y, socjologicznych, y, politycznych, ekonomicznych. Dlatego im szybciej zrozumiemy, że praca w pojedynkę jest bezsensowna, a powinno się tworzyć multidyscyplinarne zespoły, które będą w stanie zarządzać przestrzenią, tym szybciej będziemy w stanie wpływać na tą przestrzeń.